Shake, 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 shake.
Siemano, z tej strony Chameleon, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Silent Castle, czyli milczące zamczysko. Mam tylko jedną postać odblokowaną. Zagramy sobie Survival Mode w noc szóstą. To łatwe są noce. Szóstej mamy gdzieś około ponad 5-6 duchów. Więc jeśli nie znacie tej gry, jako na przykład tutaj zamknąć się trzeba w pomieszczeniu i po prostu im dłużej przeżyjecie, tym lepiej. Paczka z paczkomatu. Nerda. Trzeba przetrwać jak najdłużej. To jest 12 minut. Można być też także duchem, tylko niestety duch wymaga dużej ilości puzzlów specjalnych, które trzeba zbierać. Postaram się też wam albo na tym odcinku, albo na drugim odcinku, bo postaram się też z tej gry serię zrobić, jeśli wam się będzie podobać. Ale będzie drugi odcinek, ponieważ żebyście zobaczyli, jak takim duchem można być. Udało mi się pooszczędzać puzzle trochę, więc takim duchem to tu idzie. Możemy nim zagrać akurat. Są trzy duchy, które właśnie potrzebują, każdy z nich do osobno musicie zbierać puzzle. Każda postać, którą właśnie tutaj macie w tym pomieszczeniu, ma inne umiejętności. Mamy łącznie tutaj 5 duchów.
Jeden z naszych zginął. Ciekawe, w którym miejscu był. O nie, no musiał mi się... Muszę naprawić to. Akurat kliknąłem w podłogę, musiał mi się to... Ten sklep ulepszeń pojawić. Im bardziej ulepszycie łóżko, tym więcej macie pieniędzy na kolejne rzeczy, przedmioty. Ale też najważniejszą rzeczą jest ulepszenie drzwi, żeby mieć więcej HP. Ponieważ jak taki duch wam wejdzie na drzwi, to jest koniec rozgrywki. Postać, którą ja gram aktualnie, którą macie na początek, ponieważ wszystkie postacie są bardzo drogie. Postać ta może używać lepiej Crucifixa, który jest bardzo dobry. Ma chyba więcej dystansu takim Crucifixem. Crucifix to jest rzecz, która kosztuje 64 prądu. I zatrzymuje właśnie te duchy w miejscu to jakiś czas. Agregator sobie postawię. Jeśli chcecie więcej odcinków z tej serii nowej. Chyba koniec będzie. Aj. No niestety. Ale ta noc jest bardzo trudna, ponieważ jest 5 duchów i bardzo szybko nas mogą zabić. Im więcej diamentów, tym więcej kupujecie skille, żeby mieć lepszą postać, albo kupujecie inną postać.
Tu jeszcze mamy duchy, które można się akurat nie wcielić. Tylko niestety to jest tego, tym najczęściej dostajecie. Tutaj mamy 20 na 3 wyfarmione puzelki. W drugim odcinku postaram się właśnie zagrać jako Jack z duchów. Tu jeszcze jest... Jej niestety nie mam. Trzeba mieć 3 fragmenty, żeby zagrać jakimkolwiek duchem. Tych dwóch nie mam, mam tylko Jacka, więc sobie Jacka weźmiemy. Także dziękuję wam za oglądanie. To na razie, no i cześć!